Panie pośle, ja bym chciała poprosić o komentarz do referendum. Wydaliśmy blisko sto milionów złotych. Słusznie, niesłusznie?
To były pieniądze wyrzucone w błoto, zmarnowane i wszyscy, którzy do tego przyłożyli rękę, powinni oddać nam te pieniądze. Są moralnie nam winni sto milionów złotych, a jest to prezydent Komorowski za to, że rozpisał to referendum, Paweł Kukiz za to, że nawoływał do tego referendum, do jego rozpisania i cieszył się i nawet już potem, gdy było wiadomo, że termin jest idiotyczny, bo zbyt wczesny, szóstego września, i pytania są idiotyczne, bo niekonstytucyjne, niekonkretne i nieaktualne. On się nadal cieszył po prostu, jak wiadomo kto, wiadomo kto się cieszy. I również senatorowie Platformy Obywatelskiej i P S L u, bo oni to idiotyczne referendum rozpisali. Trzech aktorów po trzydzieści trzy miliony do oddania Skarbowi Państwa, czyli nam wszystkim podatnikom, obywatelom.
Może dla niektórych sto milionów to jest po prostu niedużo. No, dla nas, zwykłych oby-, obywateli, to jest na pewno dużo. Na co mm, takie pieniądze można by przeznaczyć, żeby jedną z takich doraźnych polskich potrzeb zaspokoić, pańskim zdaniem?
Naprawdę kompletnie na cokolwiek. Za te pieniądze można zbudować szkołę, za te pieniądze można zbudować przedszkole, za to pieniądze można zmniejszyć, e, zmniejszyć dług państwa polskiego. Naprawdę pomysłów, na które można lepiej wydać e, te pieniądze, jest zdecydowanie więcej. Nawet je prze-, przejeść, przebalować byłoby lepiej niż przepalić kompletnie na to, że ludzie czytali szesnaście godzin w komisjach książki, bo takie przypadki znamy, albo grali na, na telefonach, jak długo im nie padły, bo takie przypadki też znamy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.